Cześć, cześć, siemaneczko. Jak widzicie, znowu stoję w wodzie. Znowu ultralight i łowienie okoni. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo spodobała mi się ta opcja. Łowienie no dość daleko od brzegu, aczkolwiek mamy wodę po kolana. No teraz trochę więcej było. Dzisiaj jestem z teściem. Z teściem łowimy właśnie okonie. Mamy godzinę ósmą trzydzieści. Kurczę, żeby to, żebyście mnie coś słyszeli. Mam godzinę ósmą trzydzieści. E, byliśmy od świtu. To jak zaczęliśmy, to było szaleństwo. Nie było przeciągnięcia bez brania, bez ryby. Ostatnio trwało to dłużej, bo ostatnio ja tak ostro brały gdzieś do godziny dziewiątej trzydzieści, dziesiątej. Teraz jest ósma trzydzieści i z pół godziny naprawdę trzeba się namęczyć, żeby coś złowić. A wcześniej to nie było problemem, uwierzcie mi. Co rzut ryba, co rzut branie. Ale ogólnie rzecz biorąc, zaraz zaczniemy kombinować. Teraz trochę się przemieszczamy w poszukiwaniu tych okoni, bo może one się po prostu gdzieś przesunęły, nie wiem, zobaczymy. Jak nie, to jeszcze zmienimy jedną miejscówkę i dopiero wtedy będziemy spadać do domu. Pogoda jest fajna, jest wietrznie, przed chwilą jeszcze padał deszcz. Eee, tutaj jak widzicie kurteczka Geoff Anderson, eee, mój nowy nabytek. Dalsze testy, dalsze kombinowania. Barbarus bardzo fajnie się sprawuje. Szczególnie tutaj, nawet jak tak wieje teraz po uszach, kaptur zakładam, rewelacja. Naprawdę bardzo fajny, bardzo mi się wygodnie łowi, więc git. A dzisiaj pierwsze skrzypce jak na razie gra kiełb, piątka i siódemka Realistic Shad, tutaj od mojego sąsiada, czyli Piotrka Matusiaka z Kielc. Piotrek, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, naprawdę, o, zaczepiłem coś, naprawdę dają radę i pięknie, pięknie kuszą te okonie, więc super. Więc zapraszam Was na oglądanie materiału z jesiennych okoni na ultralighta. Miłego oglądania. Dzisiaj ten sam zestaw co ostatnio. I idziemy bawić się z okoniami. Dzisiaj jest ze mną tata teściu, który jeszcze nie doszedł na miejscówkę, a już złowił dwie sztuki. Taki jest szalony teściu. Także trzeba na niego uważać. Jest trzeci? No ale to brania nie usmażymy. Trzeba tylko popracować nad tymi innymi rzeczami i będzie dobrze. I siedzi. Nieduży. Grunt, że nie w pierwszym rzucie. Chociaż chyba tutaj to nie robi mi większego wrażenia. Tak. Malutki. Ale grubiutki.
Co teściu nie wie? Klątwa pierwszego rzutu teściu nie zna? Jest taka klątwa, że jak w pierwszym rzucie złowisz rybę, no to już się gówno złowi przez cały dzień. Mówię, co prawda to tutaj nie działa, ale często tak działa. Póki jeszcze jest szarówka, to teściu założy cokolwiek chyba. O, siedzi, był. Już tą gumę mam bardzo zdezelowaną. Jest. Z płyciutkiej wody. Ops. All day, all night. No. Chodź tu, chodź tu delikatnie. Ale jest inna pogoda niż jak byliśmy ostatnio. Jest, jesteśmy prawie że o tej samej porze. Może jesteśmy z piętnaście minut wcześniej. No i co? Ale wieje. Wicher delikatny i to z drugiej strony niż ostatnio. Ciekawostka. Je, o kurde, ale było branie. Znowu było branie. Jest. O, ładny. O, jeżeli to nie szczupak, to już przyjemny. Chyba szczupak? Oj, to jest okoń.
Ja też mam coś ładnego.
To takie już by mogły brać.
Też coś ładnego też.
Zobaczcie sobie.
O,
Okoń? Ładnie zażarta. O, nawet zażarł mi gumę.
zobacz, jaki grubiutki.
Co mi teściu tu wyskakuje z jakimś byle czym? To jest okoń.
Jak ktoś mówi, jest mały.
No śmieje się, no. Zobaczcie, piękna, gruby, gruby oks. No mój też tak dwadzieścia sześć, siedem.
Ja wiem, że taki jest większy.
Oczywiście. Ale zeżarł mi gumę. Dobra, zakładamy taką samą, co prawda też używana z ostatniego wypadu, w sensie taka, że jest zdezelowana, ale chyba to im nie robi różnicy. Jak na razie.
Już ciężko ją tu nabić w miarę, żeby się trzymała. Robimy tak brzydko. Zobaczymy, czy będą brania. No też się mówi, że nie miał jeszcze rzutu bez ryby. Ja też, nie licząc pierwszego podania. Ale to akurat mówię dobrze. O, co tam się dzieje? Chyba teraz to haszcze jakieś. Oj, ale chodzi ryba, ale chodzi ryba. Masakrycznie dobrze chodzi ta ryba. A może jakby teraz, póki jeszcze ta godzina, wziąć na większą przynętę. O, był. Jest. Był. <laughs> Mi chyba znowu zeżarł gumę, bo... Jest. Ale to mniejszy. Ale to już takie przyjemniaczki, takie dwadzieścia dwa, trzy. No. Jeszcze potem mi teściu pożyczy swoją wędeczkę, zobaczę, jaka jest różnica. Taki ryb. Tyle tylko, że musi być jaśniej, bo teraz jest strasznie pochmurno i nic i tak nie będzie widać. Jest, siedzi. A, był. Nie zaciąłem prawie w ogóle. Jest. Ale brania są po prostu niesamowite. Tak wyczuwalne brania, że szok. Rewelacja. Nie wiem, jesteśmy parę minut. Ja mam szóstego albo piątego. Ta, dwadzieścia siedem, stąd wygląda, jakby miał co najmniej siedemnaście. Coś tutaj ten teściu ściemnia, trzeba tam stanąć koło niego, bo tak to ja stoję do niego tyłem i mi wkręca, że każda ryba trzydzieści plus. <laughs> Tak, tak, czterdzieści. Jest. Ale tu malutki, ogólnie wziął bardzo blisko. A mówię, ja stoję, ops, pięknie wypiął się sam. Stoję na takiej wodzie płytkiej.
Ja wam muszę kiedyś załatwić, tak kamerę ustawić, albo dać teściowi, żebyście słyszeli te reakcje, bo to jest epickie po prostu. O, ale było branie. Był piękny strzał, a reakcje teścia są epickie, naprawdę. A wy niestety nie jesteście w stanie tego usłyszeć. <laughs> I to są emocje jak na rybach. Są, ale rzadziej. U, ale nie, no nie wciąłem, ale jest, poprawił. A, już ładna ryba. Uuu, uu, świr. No yeah. O, i się wypiął, bo chciałem go podnieść. Pięknie. Taki dwadzieścia pięć, nie więcej. Ja mówię prawdziwe rozmiary.
Nie, tak dwadzieścia pięć, siedem.
I siedzi. Uuu, ale ten to zebrał z dna, skubany. Opsa.
Jakbyśmy fliktery, to by się już rozgrzało.
Kogo?
Jakbyśmy fliktery wzięły, to już by ciepło.
Ta, już by było ciepło. No to jest mój chyba ósmy. Czy to zrobi różnicę, czy teściu złowi pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt?
No nie wiem.
<laughs>
To się może znudzić.
Radość dziecka bezcenna. Od razu, od razu, tylko wpadło do wody. <laughs> Kurde. A martwię się.
Puścił i opadało i znowu to
<laughs> Martwię się jedyne co, że to nie będzie tak dobrze tego widać, bo jest trochę ciemno. Oj, ale zabawa. Zobaczcie. Od Piotrka Matusiaka kiełbik piątka. Ten, co się sprawdzał ostatnio, czarny. No nie ma rzutu bez w ogóle brania, no. Zobaczcie, te filmy są na razie bez cięcia. O, się wkurzył. Leć. Filmy są bez cięcia, bo nie ma takiej potrzeby. I pyk. Gdzie nie spojrzymy, to coś się dzieje. Niestety między tymi pięknymi okoniami są też szczupaki. O. <laughs> Skurczysyny.
No dwa razy mi się szarpał i nie weźmie trzeci.
Ja już mam tak zdezelowaną tą gumę, że ona tam ledwo wisi.
O, idzie. E, to krzaczek był.
Ta guma jest tak zmasakrowana.
A! <laughs> Co jest? Jest. Pięknie. Ten już mniejszy. Mniej niż dwadzieścia na pewno centów. Ale zabawa jest niesamowita. Zobaczcie. Pyk. Się zastanawiam, czy nie założyć sobie jakiejś większej gumy. Może jakoś selektywnie by się do tego podeszło. Może większe by brały. Chyba tak spróbuję. Założymy kiełbika teraz siódemkę. Idziemy na grubo. Idziemy na grubo. Bo są tu grube ryby. Dobra. Ściśniemy. Zobaczymy, czy na trochę grubiej coś pyknie. Żaden tu z siedem centymetrów, to na te okonie to żaden tam nie wiadomo co.
No rzutu tu brakuje.
U! Aż wyrwało z wody.
Może tak zaczepiać?
Co?
Gumek zaczepiają się zahaczyć?
Czasami tak może być. Jest. Czyli nie przeszkadza im większa. Chociaż nie było brania od razu, jak wpadła do wody. <laughs> Taki standardzik tutaj o, dzisiaj. Ale patrzcie, guma duża, znaczy duża, no siedem centów. Normalnie zażarta, nie widać końca. Teraz spróbujemy to zrobić bezboleśnie. O ile tak się da. O, tu jest dobra. I pyk. Guma, zdobycz i do wody. Perfekt. Poprawimy kamerę, żebyście lepiej widzieli. W ogóle mam nadzieję, że ta jakość tego nagrania jakaś tam będzie, bo jest bardzo pochmurno. Je, był. Jest! Wall strzał! Ale pięknie. O, ten to taki przyjemniejszy. O, płynie do mnie.
No, ale jaki gruby. I też główkę tylko widać. Patrzcie. No, panie Matusiak, rewelacja. Kiełbiki na razie w tych dwóch rozmiarach robią zajebistą robotę. O, oddaj gumę! Mało mam. Oddaj, no. No taki, dwadzieścia siedem. Hops. Ło, ale pięknie trzasnął. No to jest bajeczka i taki ładniejszy. Ua. O, to już jest trzy dychy na pewno. Oddaj, bo tych mam mało kolorów. Dziękuję. Hopsa. Ale jazda jest. Powinien mieć teściu tak, bo ma teściu szybki kij i sztywny. Teściu powinny mieć tak ustawione, żeby normalnie dwudziestaki wysnuwały. Wtedy nie będą spadać. Uuu! Jest ładna ryba. Damy ją tutaj do kamery, zobaczymy, czy będzie widać. I hopsa. No i taki dwa... Jaki grubas! <laughs> dwadzieścia sześć może ma. O, ale najedzony. Na żarty bym powiedział nawet. Wypuścimy tu do kamery, zobaczymy, czy będzie coś widać pod wodą. Poszedł. No one często zasysają z dna. Jak nie ma brań, to ja zostawiam. Tyk, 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 zostawiam i przy tym zostawieniu łykają. Jest. O, ten ładny. O, to może być coś ciekawszego. O kurcz. Emocje jak na rybach. Z głębin i z czuleści oceanów wyciągamy go. E, nie jest największy, ale waleczny. O! Grubasek. Hopsa. Poszedł jak wściekły.
Jak on przypłynął, to trochę ustało, ale to tak... Jest! Jezus, Jezu, jaka dziwna ta wędka, faktycznie. Tutaj to zaciąłem, to gościu mi w ręce wylądował. <laughs> Jest, na wędkę teścia jest <clears throat> jeden ancymonek mały. <clears throat> Przydałoby się złowić takiego pod trzy dychy, żeby poczuć, jak się tutaj fryga. Widać, że ryba chodzi jeszcze tutaj. Spróbujemy przejść kawałek. Może to coś da. O, było branie. Jest. O, ładny. Ale bardzo fajnie trzyma rybę ten kij. Bardzo przyjemny.
Pięknie działa.
Fajny, fajna wędka nawet, no. O, się nastroszył. Patrzcie, jak się wkurzył. On przywalił w coś, że taki czerwony? Przywalił w moją gumę. <laughs>
Moją.
Ale aktualnie moją na kiju, no. Co ten teściu ma za haki, że się tego wypiąć nie da? O, jest, dobra. Hops. Chciałem ładnie zaprezentować wypuszczanie ryby. E, tam. U, ależ przysunął. Sportowy tryb. E, ładny. Taki przyjemniaczek. O. Może nie jest największy na świecie, ale grubiutki. Ładna ryba. Sesja zdjęciowa była. Chlub do wody. O, od razu wpadło do wody tylko, więc one się tam musiały przenieść. Podszedłem kawałek. O, się przepiął czy coś. No, ładny zwierzyk. Takie kolorki fajne. Gruby. Fajnie, ładnie zapięty. No nastrosz się, nastrosz się, elegancko. Na Arionika. O, gruba ryba. Bardzo spoko. Hops. Kiełbiki dzisiaj robią robotę.
No i słuchajcie, z tych pudełeczek sobie organizowałem e, rzeczy na dzisiaj. Łowiłem zarówno na te jaskółeczki, na te jaskółeczki, ale powiem szczerze, na jaskółki tym razem efektów nie było. E, na tego kiełbika, na takie kiełbie efekty były. Branie było sporo na ten kolor. Tak samo na ten taki bardziej rudy, ale najwięcej bezapelacyjnie było na ten kolor. To jest kiełbik piąteczka, kolor czarny. Bardzo fajny, taki czarny z brokatem. Sporo również brań było ops, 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 na ten kolor z takim ciemnym brązowym grzbiecikiem. Bardzo spoko. Jeżeli chodzi o matusiaki, to głównie na ciemne kolory mi tutaj brały i na kiełbie, na jazgarze, na płotki średnio, nie za bardzo chciałem. A potem, no to już tutaj, moi drodzy, nimble. Nimble, różne kolory, różne odcienie, że tak powiem, różne fasony. Na te nimble, na te piękne robactwo, na te piękne raki dużo ryb wyjechało. Akurat o dziwo, nie pamiętam dokładnie, jak się nazywają te przynęty, ale na to nie miałem brań. Nie wiem dlaczego. Za to na raczki w pewnym momencie rewelacyjnie odpaliły. Więc tak to mniej więcej wygląda. Ja mam tutaj taki, takie pudełka. I z tego sobie organizuję, na co dzisiaj będę łowił. Biorę do mniejszego i tak to wygląda. Także efekty były na Realistic Shad, na kiełbie, piątki i siódemki, no i na nimble czterocentymetrowe z Crazy Fisha. No i cóż, zakończyłem wędkowanie, moi drodzy. Pięknie, pięknie połowiłem. Wraz z teściem łowiliśmy, staliśmy w wodzie z jakieś trzy i pół godziny. Połowiłem rewelacyjnie. Myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że złowiłem łącznie jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt okoni. Oczywiście tych wyjętych, nie mówię o tych, które spadły. Więc ilości niesamowite. Maksymalnie największy miał jakieś, no, trzydzieści jeden centów, mniej więcej. A większość to takie dwadzieścia dwa dwadzieścia sześć centów, to był taki standard. Były też jakieś takie dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, pod trzydzieści. Fajnie. Naprawdę bardzo fajnie połowione, trochę się działo, trochę tego było. I zarówno na realistiki, realistic shad, na matusiaki, dokładnie na kiełbie, jak i na, moi drodzy, ym, nimble czterocentymetrowe, czyli raczki z Crazy Fisha. Naprawdę świetnie połowiłem. Zabawa niesamowita, rewelacja. Ale jak się to mówi, wszystko co dobre szybko się kończy, dlatego ja muszę spadać. Niestety, ale na pewno jeszcze tu wrócę, bo to jest piękna, piękna miejscóweczka i przede wszystkim rybna, ale nie wiadomo jeszcze jak długo, bo tak jak jakiś czas temu, czyli dokładnie rok i dwa, mniej więcej się tendencja powtarza, to się utrzymuje przez jakieś dwa, trzy, może cztery tygodnie, w zależności od pogody i od tego, co się dzieje, a potem te ryby się dalej gdzieś rozchodzą.
Uff, tak to wygląda. Dzięki za oglądanie tego materiału, moi drodzy. Strzałeczka i piąteczka dla Was. Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie suba, dajcie komentarz, co tam słychać u Was, a ja zawijam. Trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnych materiałach. Strzałeczka!